Cześć, z tej strony Monika i zapraszam Cię na kolejny filmik na moim kanale. Miłego oglądania. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem makijażowym. Będzie to kwadrans ze mną, czyli kwadrans z paletą Mercury Retrograde, paleta najnowsza marki Huda Beauty. Cały filmik i pierwsze spotkanie, właśnie pierwszy już makijaż, można powiedzieć, wykonałam w poprzednim filmiku, możecie sobie zobaczyć. A dzisiaj skupię się na kolejnym, to ma być piętnaście minut. Mamy tutaj naprawdę sporo fajnych takich cieni, które mnie inspirują i dzisiaj stwierdziłam, że pójdziemy bardziej właśnie w takie fiolety, typowe fiolety, dlatego że ostatni filmik było też właśnie Spotlight, to w tym postanowiłam, że zrobimy najnormalniejszy makijaż, może z odrobiną korektora, aby rozświetlić tutaj e, przednią część oka. Dzisiaj na zewnątrz szaleje słońce, więc na pewno będą tutaj zmiany w tonacji e, i kolorze niestety, ale przechodząc już do makijażu, mam na sobie oczywiście podstawowy makijaż, czyli brakuje mi tylko makijażu oczu. Zrobiłam bardzo neutralny makijaż twarzy, nie wchodząc w żadne um, tony kolorystyczne, tylko właśnie typowo neutralny, aby ten makijaż był spójny. Oczywiście Was teraz już do siebie przybliżyłam i zacznę od tego, że nałożę odrobinę bazy pod cienie i będzie to moim zwyczajem ostatnio katowana baza marki Sephora.
I teraz dokończę makijaż poza kamerą, czyli nałożę na linię wodną kredkę właśnie fioletową, żeby mi to wszystko pasowało. Podkręcę, wytuszuję własne rzęsy i przykleję, myślę, że pasek sztuczny. Zobaczę, jak to będzie wyglądało i wrócę oczywiście z krótkim podsumowaniem. I jak widzicie, makijaż skończony. No cóż, muszę Wam powiedzieć, że na temat tej palety zdania nie zmieniam. Jest ona naprawdę świetna. Dla mnie jest to makijaż dzienny, możecie go używać jako makijaż wieczorowy, imprezowy, to już naprawdę <laughs> wolna wola. Ma, cała paleta ma naprawdę bardzo fajne cienie, skomponowana jest tak, że tak jak widzieliście w ostatnim filmiku, znaczy tym pierwszym spotkaniu z tą paletą, zrobiłam, użyłam tego bordowego cienia jako takiej w sumie bazy i tutaj tego pomarańczowego, takiego e, brzoskwiniowego cienia.
I ten cień właśnie ciemny, którym przyciemniałam również zewnętrzne kąciki oka, on również tam się sprawdził, więc muszę Wam powiedzieć, że jest dobrze przemyślane to, że jeżeli jeden, jedyny cień ciemny w tej całej palecie jest taki bardziej niesformułowany, ponieważ nie jest to czerń, nie jest to typowy brąz, ale bardzo dobrze współgra zarówno z takimi bordami, z brzoskwiniami. Tutaj już nie, nie wspominam o takim właśnie tym Tiffany Blue, takim niebiesko-zielonym. Wszystkie cienie zarówno tutaj z tymi fioletami bardzo ładnie właśnie się połączył, e, wzmocnił jeszcze jak gdyby ten fiolet, więc naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona. Myślałam, że będzie się bardziej odcinał, będą się wybijać w nim te takie cieplejsze tony, brązowe, a on tutaj się wydał e, właśnie idealnie jako taki ciemnojagodowy cień. Naprawdę świetny. Co do samych tutaj, jak widzieliście, co do samego cieniowania, roz, rozblendowywania, rozcierania, tutaj nic się nie działo, wszystko pięknie, ładnie, gładko poszło. Jedyny problem to tak jak wspomniałam w pierwszym filmiku, tak i tutaj Wam jeszcze nadmienię, że niestety trzeba uważać na te takie błyszczące, mokre metaliki, które nałożone palce dają przepiękny efekt, ale jeżeli macie długie paznokcie lub właśnie w miejsca nakładacie, gdzie nie za bardzo można dotrzeć palcem, czy właśnie przy cut crease, czy właśnie tutaj w kąciku oka, no to trzeba się z nimi troszeczkę pobawić, ponieważ one potrafią się i osypać, i słabo przenoszą się przez, na pędzelku. Ja mam nadzieję, że Wam się podoba ten totalnie fioletowy look dzisiaj. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy lubicie fiolety na oku, czy może to jest takie dla Was wyjście ze strefy komfortu. Jestem tego bardzo ciekawa, ponieważ ja uwielbiam. Mogę śmiało powiedzieć, ze wszystkich kolorów najbardziej pasują mi fiolety po prostu. I dzisiaj się z Wami żegnam. Listę kosmetyków, które dzisiaj użyłam, wypiszę Wam oczywiście na dole w opisie. Zapraszam Was serdecznie na bloga, na mojego Instagrama, tam jestem codziennie. I oczywiście do subskrybowania i do wciskania dzwoneczka, żebyście byli ze mną na bieżąco. Czekam na Wasze też komentarze i na Wasze propozycje makijażowe. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!